Siema, z tej strony Eleven. Dzisiaj mamy taki trochę challenge time, ponieważ postanowiłem zrobić coś ciekawego. Od jakiegoś czasu próbuję przestać przeklinać, jak pewnie wielu z was wie, ale mi to minimalnie nie wychodzi. Kurwa, wróciłem! Kurwa! Bo on mnie wypierdala w space. O tak, kurwa. Kurwa, serio! Kurwa! Kurwa, znowu crash, ja pierdolę! Son of a bitch! Wy osrane pizdy! Ta. Tak więc, spróbowałem zrobić coś, dzięki czemu może, wątpliwie, ale może w końcu oduczę się chociaż trochę przeklinać. Bo wiem, że może to być śmieszne, ale to jest bardzo, bardzo... Nie wiem, nie chcę po prostu przeklinać. Więc postanowiłem zagrać w najbardziej wkurzającą grę, jaka kiedykolwiek została stworzona. Część z was kojarzy, napisałem wam pewnego czasu na Facebooku, jaka jest najbardziej wnerwiająca gra, jaką znacie. Ja już miałem na oku Mario Kart albo Cat Mario, zależy kto jak woli to nazywać. Da się ją przejść w przeciągu dziesięciu minut, jeżeli się ją całą zna. Ja jej całej nie znam. Mam zamiar ją przejść, nie przeklinając. A co jeśli przeklnę? Hmm, cóż. Jeżeli przeklnę, zjem plasterek cytryny. Bez cukru, bez niczego. Wiem, że dla większości z was może to być takie eee, cytryna, no, ja to jem na co dzień, nie? Ja nie, ja nie potrafię zjeść cytryny z taką toną cukru, a co dopiero samej. Więc yy, za każde przekleństwo plasterek cytryny i będziecie widzieli, jak cierpię. <laughs> Wy się będziecie śmiać i ja będę płakał. Więc... Ym, tak. Talerz cytryn przygotowany. Jeżeli przegram, będę mógł zjeść to. To jest czekolada. Zaczynamy. Mhm, mhm. Okej. Pamiętam trochę początek, bo wiem, że jeden z widzów robił dla mnie przeróbkę tego. Eee, Super Eleven Bros. I było też Super Serek Bros. Z tego co pamiętam. O nie, nie, tego nie zbieram. Pamiętam. Oj, się wystraszyłem. O, w mordę. Okej. Dobra. Na razie jest okej. Więc czemu nie gram w przeróbkę? Bo cały czas tam byłem ja mówiący Dix, Dix, a dziwko! A, tego bym nie chciał. Poza tym była muzyka z prawami autorskimi, więc tym bardziej nie popiera... Cześć, okej. Yeah! Yeah, tutaj... <laughs> Nie pamiętam, co tutaj było. Wiedziałem, dobra. Tu chyba to spadało u góry. Ja przeszedłem, pamiętam tylko jeden poziom, czy tam dwa. Mam to zebrać? Nie, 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 nie zbieram nic.
A! O, okej, dobra. Tu jest checkpoint, z tego co pamiętam. Dobra, okej, tyle przeszedłem. Ale cała gra jeszcze przede mną. Aha, tu już jest po mnie. Pamiętam, dobra. Dobra, idzie na razie gładko. Na razie. Na razie. Idzie gład... Kurwa. Nie chcę! Nie chcę! Po co ja to nagrywam? Dobra, obiecałem, okej. Okej. To na początek wezmę sobie taką małą. Taka urąbana cytrynka. Nie cała, no bo wyciągałem peski, nie chcę się zakrztusić. Czeka mnie coś strasznego. Ach, nie wiem, czy to przeżyję. Nie wiem. Ugh. Ah! Kurwa. Z cukrem to było dużo lepsze. Okej. Okej, nieważne. Idziemy dalej. Mamy grę do przejścia, nie mam czasu. Mm! Już nigdy więcej nie przeklnę. Na pewno przeklnę, to był żart. A. A! Zjadłem, okej. Co? Że chmura? Okej, nieważne. Głupi jestem, patrzę się na ekran nagrywania, a nie na grę. Dobra, nieważne, nieważne. No okej. Okay. Przynajmniej będę zdrowy, cytryny są bardzo zdrowe. Nie wiem, pod jakim względem są zdrowe, ale podobno są... Fuck! To było po angielsku, to było po angielsku, to było po angielsku. Po angielsku się nie liczy, po angielsku się nie liczy. Czy się liczy? Okej, musimy coś ustalić. Po angielsku się liczy czy nie? Tak, liczy się. Liczy się, bo to też jest przekleństwo. Nie chcę znowu! Hej. Co u ciebie? Nie chcesz, prawda? Ja też nie chcę. Geronimo. Aha! Ten kwas. Ten kwas.
Okej. Okej, spokojnie. Spokojnie. Uważaj na chmurkę, ciulu. Fuck! Jeszcze jeden nie skończyłem! Okej. Nie. Jeszcze jeden nie skończyłem. Największy kaliber. Nie dam rady. Nie dam rady. Nie mogę przestać grać. Tu pamiętam, co było. Tu było to! Okej. Okej, pamiętam. Teraz tylko przeskoczyć tam. A to mnie zabijało, okej. Muszę to przeskoczyć. Nad tym. Dobrze pamiętam. Mm. Ale mi teraz przeżera gardło. Jeszcze mam jakieś części latające mi po ustach. Tak. Nawet teraz sobie poprzeklinać nie mogę. Aaaa! Moja ślina jest teraz kwaśna. Nie chcę już. Ja nie chcę. Ja tak bardzo nie chcę. Nie chcę. Okej, już mi lepiej. Nie, dalej kwaśno. To jeszcze gdzieś tam jest. To jeszcze gdzieś tam siedzi. Ach! Twarz żyrafy. Okej. No ja nie mogę, co za niegrzeczna chmurka. O. Nie, proszę, nie, czemu tam zleciałeś? Ja mam problemy z tym dalej, a nie z tą częścią gry. Znowu mi kwaśno. Nieważne. Teraz to przeskoczysz, prawda? Prawda, kociaczku? Prawda? Prawda! Nie. Bo po co? O, ja zazwyczaj jestem człowiekiem, który nie jest bardzo nerwowy, tylko w niektórych sytuacjach. Ale jeżeli już się coś zdarzy bardzo denerwującego, to potrafi być bardzo nerwowy. Ale to jeszcze nie jest ten czas. Okej. Okej. Teraz przeskakujemy! Yes! Tak! Okej.
Aha, pamiętam, teraz miałem skoczyć na to. Uuu. Yeah! Dobra, jest pierwszy level, okej, idzie mi dobrze. Co to jest? Zrezygnuję. Okej, nieważne. Nie, nie pamiętam, co tu gdzie było. Tu jak wejdę, to mnie chyba... No właśnie, zabije. Jest? Dobra. Jest, okej. Okay. Pamiętam, że tutaj byłem, ale nie pamiętam, co tutaj było. Oj, tej muzyki nie słyszałem, bo była zmieniona. Okej. Okej. Dobra. Ja wiem, że to jest gra zrobiona, żeby być wredną, ale że aż tak? Co? A! A! Dobra. Co tu jest? Aj! A! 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 Okej. To już? Jest! Mam checkpoint od razu! Wiedziałem, wiedziałem, dobra. Nie, nie, nie pamiętam tej gry totalnie od tego momentu. Pamiętałem pierwszy poziom, ale teraz nie. Najwyraźniej poczekam, aż to sobie przejdzie. Okej, to tak to zrobimy. <laughs> Okej, okej, tak się bawimy, skurczyby. To nie było przekleństwo. O, tak tego nie... Co? <laughs> Tak tego nie zrobimy, okej. Tak tego nie zrobimy. Ej, kurde! Fuck! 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 Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Większość społeczeństwa nie uważa słowa kurde za przekleństwo. Ale w moich okolicach bywa różnie. Jedni uważają, że to jest przekleństwo, inni, że nie. No i stwierdziłem, że to jest przekleństwo i zacząłem mówić fuck. Co już zdecydowanie jest w tej chwili przekleństwem. A mogłem tego nie jeść. I ta muzyka do tego wszystkiego. Spłonę w piekle. A! <coughs> Zły pomysł. Kurwa. Nie chcę. Ja już nie chcę.
Koniec! Z piciem cytrynowej iced tea! Koniec. Koniec. Właśnie miałem tyle przekleństw, żeby powiedzieć. <clears throat> Okej. Nie skacz! Głupi kocie, nie skacz! Nie! Cytrynka! Nie mniejsza cytrynka! Mogłem iść na tą studniówkę. Przepraszam za mój stan ogólny. Oj, pośliniłem się. Jest! Aj, ugryzłem tą cytrynę! Ja ją ugryzłem! Ja ją ugryzłem, ja sobie trochę przyciszę. To nie jest horror, nie muszę grać na fulla w słuchawkach. Nie, nie, czemu mielibyście mi to robić? Czemu? Fuck. Nie! Ach. Jakby lepiej. Nie. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Będzie dobrze. What? Tak, trzęsie mną. Przepraszam, że mówię z pełnymi ustami, że nie wypada. Jest dobrze. To nie ja się wydurniam, to mną aż tak trzepie. I mnie właśnie zbierał na wymioty.
Rozgryzę właśnie kolejną część cytryny, którą jeszcze mam w ustach. Dlatego co jakiś czas mogę się bardziej krzywić niż normalnie. Na hardcora! Yes! Yes! Yeah, no! No! Yes! Okej, udało się. Trochę dalej jesteśmy. Wszystko jest w porządku. Excuse me, motherfucker. Kurde, kurde, nie! Nie przeżyję tego. Żygnę tutaj. Zostałem jeszcze... To jest czwarta. Jeszcze zostaną mi trzy. Ja nie chcę. Ja już tak bardzo nie chcę. Ja jestem stworzony do wydurniania się i tak dalej. To jest fakt. Bo ja mam taki charakter, że lubię bla, bla, bla. Ale tutaj to jest niekontrolowane. To jest takie no control, że... Że ja pies w dole. <laughs> Rozumiecie, o co chodzi. Żygnę. Dobra, level, come on. Odczep się. Odejdź ode mnie. Odejdź. No, to muszę przeskoczyć. Jak mam właśnie muszę przeskoczyć. Tak, to muszę przeskoczyć. Przeskoczyłem! Yeah! Yeah! Okej. Okej, dajcie mi chwilę, bo kończę tą cytrynę. Nie. Nie ufam wam wszystkim. Czy wszystko w tej grze zabija? A, a! Dobra. <laughs> Już wiem. Eee. Jeszcze mnie kwasi. O, mam! Jakim cudem to mam? Kamera przestała nagrywać. Jakim cudem? Chyba tamto aktywowałem, dlatego mam ten stopień. Okej, teraz rozumiem! Oj! Oj! Ale chciałem to jakoś wykombinować.
Okej? Good job, okej. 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 Mogę wejść? Dziękuję. Dzięki. Świetnie, stary. Dzięki. No to liczyłem. Dziękuję za te szczodre dary niebios. A my teraz wolał czekoladę. Nie wiem, co tu pisze. Don't talk to me. Pewnie. Jasne. Chyba mam zebrać tam ten dziwny, okrągły bloczek ze znakiem zapytania. Najwyraźniej wtedy coś się... Tak! Tak! To, to, to aktywuję, okej. Mówię zaciśniętymi zębami, bo inaczej nie umiem. Nie chcę space! Nie chcę space! Space not, not here, not in this game. Nie chcę space! Nie! Nie, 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 nie. Okej. Okej. Nie! Nie, okej, dobra, ale wiem już, co trzeba będzie zrobić, okej. No już tam zepsuty. Zepsuty Eleven jest zepsuty. <laughs> Świetnie po prostu. Nie mówię normalnie żart twojego życia. <laughs> Suchar. Nie, no czemu? Ja to ma być dobrze, wszystko jest w porządku. Tak, tak, tak. Tak, nie! Nie! Okej. Czyli z tamtego drugiego mamy przeskoczyć tam daleko. Okej. Takie buty. <laughs> Kozaki. Gumiaki. Co ja bredzę? Co ja bredzę? To jest prawidłowe słowo. Na każde słowo jest zajemnik. Zajemnik, zamiennik. Ugh. Że nie macie pojęcia, jak to teraz kusi. Chocolate! Why? Why? Zobaczymy, co by się stało, gdybyśmy nie zebrali nic. To wrednie niewychowany dzieciak. Wredny dzieciuch. Niedobre dziecko, niewychowany.
Chmurko, czemu mnie ciągle zabijasz? Chmurko, co ja ci zrobiłem? Chmurko! Czemu? Nie, znowu mnie chmurka zabija. Chmurko, czemu? Uhu, bo tak. Patałachu. Nie jestem patołachem, a czym ty jesteś? Człowiekiem. Zaśpiewaj. Pewnie z was kilku widziało tą animację. Chmurko, czemu? Bo tak. Zaraz mnie rozniesie. A wiedziałem, mnie rozniesie. Ślepie już mnie żarze. Nie, to nie tak miało wyglądać. Najmocniej przepraszam. Ta cytryna ma chyba złe właściwości dla mojego żołądka, bo ja zwykle tak nie robię. Ooh, yes! Boję się teraz cokolwiek zrobić. Yeah! Mamy checkpoint. To jest najważniejsze, mamy checkpoint. Okej. Okej. To jeszcze nie byłem. To dawno, na pewno nie byłem już. Ojej, oj, ty wredny dzieciaszku, ty. Latające odbyty. Nie wiem, nie wiem co to, jaki to miało sens. Nie mam pojęcia, nie pytajcie mnie o sens tego, co ja w tej chwili mówię. Ponieważ Eleven w tej chwili nie zna słowa sens. Ej, to! Hej! Czy on mnie właśnie wyrzuci? Bywaj. Żegnaj. O nie! Okej. Okej. Czyli za każdym razem, gdy skoczę na tą platformę, spadam i ginę, bo ta platforma mnie tak yy, beznadziejnie wybija. Tak, zamieniam teraz słowa, dlatego mówię z pewnym yy, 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 yy. Dlatego, bo muszę zamieniać słowa, które bym powiedział normalnie, na słowa, których bym nie powiedział, nie, to, to zrobiłem. Miało być trochę inaczej. <laughs> Miało być trochę inaczej, miałem poczekać. Okej, okej, jest dobrze. Nie na to liczyłem. Bardzo niesprzyjająca mi sytuacja. Ponieważ... E, nie wiem, co tutaj zrobić! A, czyli musimy najpierw tego żółwia puścić tam, żeby on nam osłonił drogę. Te dziadostwa strzelą w niego, a ja przejdę żywy. Taki męski naród rozrodczy. <laughs> To nie zadziałało. Zaraz, tam jest jakaś platforma na dole, czy cokolwiek to jest. Spróbujemy przejść dołem. Tylko w tym wypadku musiałbym się odbić od tego... O! O! Genialne!
Ale muszę poczekać, aż on sobie pójdzie, tak? What? What? To jak ja mam to wygrać? Ta gra jest głupia, ta gra jest tak dennie głupia. I zrobimy to teraz tak. Nie tak. Nie tak. Normalnie już bym go zwyzywał, ale jestem ograniczony przez magiczne właściwości magicznej cytryny. Ja nawet herbaty z cytryną nie piję. Okej, jest cień szansy, że teraz mi się to uda. Jest! Chyba mi się uda. Prawie! Czemu ja tego od razu nie zrobiłem? Czemu? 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 Jest, jesteś, dobra, okej. Łap go! Łap, jest! O nie! Pierdzielę tą grę. Koniec. Koniec. Ja już mam dość. Nie gram w to więcej. Mam tego dość. Zmarnowałem tą grę prawie półtorej godziny. Nie, nic więcej. Ani sekundy więcej, ani jednej cytryny więcej. Mam dość. Mam dość. Starczy mi. Wystarczyło mi. Jest okej. Jest okej. Jest okej. Przepraszam ze pełną buzią, ale teraz, kiedy wreszcie mogę zjeść trochę czekolady po tej osranej cytrynie, nigdy więcej nie tknę cytryny. Przepraszam, nie dałem rady do końca. Nie mam tyle czasu też. Wiecie co? Mimo wszystko będę bardzo miło wspominał ten challenge. To jest dość ważne wydarzenie w moim życiu, dość taki przełom, punkt zwrotny, kiedy w końcu, po tylu próbach, oduczyłem się przekli... Nie, kurwa, nie. W życiu nie ma szans. Pierdolę, na razie.